Cześć, witam Cię w zapowiedzi Fantastykastu, czyli podcastu o fantastyce w Polsce i na świecie. Takimi słowami rozpoczyna się pierwszy odcinek w historii tego kanału. Odcinek, od którego wrzucenia w dniu, w którym to oglądacie, mija rok. Rok nagrywania filmów, rok tworzenia treści, rok montażu, rok planowania, rok pracy nad samym sobą, rok uczenia się tej platformy, rok rozwoju kontentu, rok eksperymentowania z kontentem, rok na YouTubie. Niektórzy mogliby powiedzieć, że rok na YouTubie to bardzo mało. W końcu najwięksi YouTuberzy na tej platformie spędzili na niej kilkanaście lat. Dla mnie jednak w ten rok naprawdę dużo się stało i chciałbym wspólnie z wami wybrać się na małą wycieczkę po tym kanale, żeby zobaczyć, jak wyglądał kiedyś, a jak wygląda teraz. Zapraszam do odcinka specjalnego na rok działalności kanału. Jeżeli ktoś jest spostrzegawczy, to już zauważył, że jestem ubrany dokładnie tak, jak byłem ubrany podczas odcinka z rodziną Monet. A to dlatego, że ten film jest jednym z kamieni milowych na mojej rocznej drodze na YouTubie. Ale wszystko po kolei. Najpierw zajmijmy się gościem specjalnym tego odcinka, czyli andrutami i kajmakiem. Dlaczego andruty i kajmak? Czy to jest kanał o gotowaniu? Tak. A tak serio to chciałem upiec tort na urodziny. Miałem coś takiego w głowie, że upiekę im tort, żeby się pochwalić skillami, których nie mam. Ale potem zdałem sobie sprawę, że upieczenie biszkoptu w moim studenckim piekarniku jest niemożliwe. Kupnego nie chcę kupować, bo to się mija z celem odrobinę. A jednocześnie wpadłem na fajny pomysł, że hej, jak zrobimy taką kanapkę z andrutów, to ona będzie trochę przypominała książkę, tak jak się popatrzycie na andruty, one są trochę pokruszone, już mi się to nie podoba, ale jak popatrzycie sobie na andruty, to one są jak strony, co nie? A to jest kanał o literaturze i to będzie wyglądało jak taka jakby książka z takimi pożółkłymi jeszcze stronami. Fajne, co? Powiedzcie, że fajne. Więc w miarę jak będę wam opowiadał o tym kanale, to będę jednocześnie robił andruta i zobaczycie, jak mi to wyjdzie. Więc tak, moi drodzy, naszą podróż rozpoczynamy 27 lipca roku zeszłego, gdzie wtedy właśnie na kanale znalazł się pierwszy film zatytułowany Zapowiedź Fantastykastu. Zapytacie może, czym jest Fantastykast, albo raczej czym był. Fantastykast był pomysłem, który ja sobie stworzyłem na samym początku, dlatego że chciałem...
ASMR. Dlatego, że chciałem zrobić właśnie coś z tą fantastyką, bo mnie to troszeczkę ciekawiło. A jednocześnie nie chciałem za bardzo na początku wchodzić w taki, powiedzmy, content z twarzą i w ogóle. Fantastykast miał parę odcinków, w których ja mówiłem o różnych rzeczach z gatunku fantastyki właśnie. I miało to formę podcastu, stąd nazwa Fantastykast, czyli podcast o fantastyce. Nie muszę chyba mówić, że raczej nie zebrał on milionów wyświetleń i raczej nie był to blockbuster. To też jak miałem już jakoś tak 7 odcinków chyba, na siódmym się skończył Fantastykast, to zrobiłem coś takiego, że no, postanowiłem jednak nagrywać z twarzą. Zacząłem nagrywać recenzje książek, zacząłem nagrywać takie filmy właśnie bardziej, no stricte recenzje w sumie. Bo też uważałem wtedy jeszcze, że dobrze jest zrobić recenzję książek, bo recenzje książek są popularne. Potem mi się te poglądy zrewidowały. Nie jestem pewien, ile powinienem dawać kajmaku, tak żeby mi go starczyło, bo mam tylko jedną puszkę, a nie mam doświadczenia, ale może mi się uda, tak żeby mi go starczyło. Nie chciałbym mieć bardzo grubej warstwy na spodzie i nic nie mieć na górze. Ale to się kruszy, jeju. Dobrze, że tego nie widzicie, bo to jest już taki syf. Na czym to ja... Recenzję, właśnie. No i w momencie, kiedy robiłem te recenzje książek, no to mam wrażenie, że odbiór był chyba taki sam. To znaczy, jeśli chodzi o wyświetlenia, to nie było jakichś cudów. No i wtedy tak, jako młody, ambitny twórca oczywiście, szukałem czegoś, co by moją twórczość jakoś wyniosło ponad ten underground. No i odkryłem żyłę złota, złotą kurę, mianowicie Rodzinę Monet. Rodzina Monet była wtedy bardzo popularnym tematem, to znaczy nie żeby jakoś teraz dalej się o niej nie słyszało, ale wtedy faktycznie rodzina Monet, można powiedzieć, że była na topie. Każdy o tej rodzinie Monet mówił, więc stwierdziłem, że hej, ja też coś powiem. Obejrzałem parę recenzji, więc właściwie poznałem na wylot całą fabułę. I okazało się, że rodzina Monet przejawia wartości i schematy, które mnie denerwują po prostu w literaturze już od pewnego czasu. I stwierdziłem, że to omówię. I boy oh boy. Wiecie, ile ja miałem subów przed rodziną Monet? 20. Wiecie, ile ja miałem subów po rodzinie Monet? Ponad 400. Więc tak naprawdę jednym filmem zaliczyłem 20-razowy przeskok, co sprawiło, że no, można powiedzieć, pierwszy taki zastrzyk adrenaliny. Mamy już dwie warstwy. Let's go dalej. Taki pierwszy zastrzyk adrenaliny. Po raz pierwszy zorientowałem się, że hej, da się być popularnym, nie? Da się mieć tysiące wyświetleń. No i w momencie, kiedy to zrobiłem, to wam by się pewnie wydawało, że czyli to wtedy stałeś się bardzo popularnym youtuberem i to To już wtedy miałeś tysiące subów i tak dalej, to od tego to poszło, tak? Nie. Historia jest taka, że po rodzinie Monet to ja byłem troszeczkę jak BoJack Horseman. Nie wiem, czy ktoś was oglądał. Dlatego, że byłem takim trochę artystą jednego hitu, można powiedzieć. I tak jak BoJack Horseman zagrał w Rozbrykanych i potem miał, właściwie nie miał dobrego życia zawodowego i starał się jakoś wiązać koniec z końcem. Znaczy, nie, że był biedny, w sensie dorobił się, ale po prostu potem już nic mu nie szło. To tak samo mi wtedy nic nie szło. To znaczy, miałem już widownię tych kilkuset widzów. Jeżeli ktoś przybył na ten kanał w końcówce 23 roku, czyli tak wrzesień, grudzień, to niech napisze, bo wtedy był straszny okres posuchy, a jestem ciekawy, ile osób właśnie jest z tamtego okresu. Tak więc, tak jak mówiłem, byłem artystą jednego hitu i tak naprawdę rodzina Monet załatwiła mi kilkaset subów, ale nie powiedziała mi, co dalej. No i tak naprawdę ja trwałem w tym stanie bardzo długo, bo tak jak mówię, około 4, 5, myślę, może nawet miesięcy bez jakiegoś poważnego filmu. Były niektóre filmy, które zyskiwały po, nie wiem, 2000 wyświetleń na przykład, to już był dobry wynik wtedy dla mnie. Były takie filmy, które ja po prostu robiłem, co nie, ale one tak właśnie oscylowały do 1000 max. Przypominam, że cały czas miałem w okolicach 400 subskrypcji. No i wtedy, kiedy już można by się było wydawać, że Podstawski się skończył, zanim się zaczął, no to pojawił się inny temat. Pojawiło się Young Adult, które też zostało chyba zesłane mi gdzieś z góry, tak samo jak zesłana została rodzina Monet, bo o ile rodzina Monet zapewniła mi jakby pojawienie się w ogóle na takiej scenie, bycie branym pod uwagę, tak Young Adult już zapewniło mi popularność i mówię to całkiem szczerze i nieskromnie zupełnie. Ale film pierwszy o Young Adult obejrzało 40 tysięcy osób, jeżeli się nie mylę. Dla mnie to jest wynik dalej, to jest wynik imponujący. Ja chciałbym mieć takie wyniki obecnie, jak miałem na tym filmie, bo ten film tak naprawdę wszystko zmienił. Ja po tym filmie zacząłem zarabiać na YouTubie. Ja po tym filmie przebiłem magiczną barierę 1000 subów, o której marzyłem od bardzo dawna. Tak naprawdę stałem się po prostu pełnoprawnym twórcą, małym oczywiście, ale już nie byłem zupełnym randomem, nie byłem takim youtuberem z przypadku, nie byłem jakąś taką porażką youtuberską, tylko faktycznie coś, można powiedzieć, zacząłem znaczyć. Tak więc poszedłem za ciosem, nagrałem te 3 filmy o Young Adult.
A to będzie dobra. Szkoda, że nie możecie tego zjeść. Ale nie martwcie się, jak mi nie wyjdzie, to otworzę cukiernię i będę robił andruty, ok? Możemy się tak umówić? No i myślę, że od tego momentu sami możecie już sobie dopowiedzieć dużą część historii. Podejrzewam, że duża część z was, którzy teraz to oglądacie, nie mówię, że wszyscy, ale duża część, pojawiła się tutaj właśnie ze względu na film o Young Adult 1, 2, 3 czy trzeci. Duża część osób też na pewno jest z TikToków, bo jak zrobiłem BookToka, to też się okazało, że to jest popularny temat i to był kolejny strzał w dziesiątkę, bo zrobiłem serię, która jak się okazało jest nawet teraz wyczekiwana na tym kanale i nie wiem w ogóle czemu tak długo was przetrzymywałem bez tej serii. 2 miesiące musieliście żyć, bardzo mi przykro, głupio mi teraz. I to też po prostu pokazało mi, jakiego kontentu trochę chcecie, czego chcecie od tego kanału, co się ogląda, co się nie ogląda. Ja miałem bardzo dużo eksperymentów na tym kanale, wiecie o tym, jeżeli zobaczycie sobie chociażby wszystkie archiwalne filmy, które teraz są dostępne dla wspierających, bo się ich wstydzę, ale mój wstyd bardzo łatwo kupić, bo to jest tylko kilka złotych na miesiąc, więc zachęcam. I te archiwalne filmy świetnie pokazują, jak bardzo czasem nieporadne miałem próby, jak bardzo też często wypowiadałem się na tematy, na które być może nie powinienem, albo wypowiadałem się w sposób, który nawet mnie samego nie do końca satysfakcjonował. No, każdy musi próbować, tak? Nikt nie jest od razu idealny. Ja też na pewno w dalszym ciągu nie tworzę idealnych filmów, absolutnie. Ten film też nie jest idealny, ale szczerze mówiąc mam to gdzieś, bo smaruję sobie andruta i już mam 3 warstwy, patrzcie jak rośnie. Ogólnie osobiście uważam, że dużo się zmieniło. I na pewno wy to też widzicie, szczególnie starzy widzowie, którzy się pojawili już tak od tych nawet kilkudziesięciu. Napiszcie w ogóle, czy pamiętacie, którym widzem byliście, jeżeli jesteście od tak samych, samiuszkich początków. Być może ktoś pamięta. Natomiast ci starsi właśnie widzowie to na pewno widzą i wiedzą, jak bardzo zmienił się ten content i jak bardzo ten kanał w ogóle cały czas no, przechodzi metamorfozę. Jak bardzo też zmienia się moje podejście, myślę. Jak sobie na przykład też porównacie filmy, które były z tego takiego okresu posuchy, czyli właśnie na przykład grudzień, listopad, no to te filmy chyba dopasowały się, szczerze mówiąc, kolorystycznie do pory roku, dlatego że jak spojrzycie na te filmy, to one po prostu były ciemne. Ciemne, szare i strasznie takie ponure. Ja też mam wrażenie, że bardzo się zmieniłem, że jestem trochę taki bardziej, myślę, pogodny. Znaczy ja wiem, że ja nie jestem też ekspresyjną osobą, szczerze nie wiem, czemu mnie oglądacie, bo ja się uważam za osobę nudną tak naprawdę. W porównaniu do jakichś tam frizów czy innych, no to ja jestem po prostu trochę nudziarzem, wiecie, i I szczerze to nie mam pojęcia, co ktoś może widzieć ciekawego w takim kanale, ale dobrze, że jesteście, co nie? Ja kładę czwartą warstwę Andruta i szczerze mówiąc to muszę jakoś podsumować chyba historię, drogie dzieci. Więc no podsumowanie jest takie, że doszliśmy do momentu jako kanał, w którym ogląda nas mój dawny idol, czyli Dominik Boss z kanału Dominik Boss albo Awizo TV, więc pozdrawiam serdecznie. Myślę, że jest to duże takie, znaczy nie mówię, że it's an honor, your majesty, tylko no dla mnie jest to trochę nie do pomyślenia, co nie? Bo ja, tak jak mówię, ja rok temu zaczynałem, ja rok temu nie miałem nic na tym kanale, a teraz ogląda mnie jedna z takich popularniejszych person i to nie chodzi nawet o Dominika, żeby nie było, tylko po prostu jestem w szoku, jak to wszystko udało się rozwinąć, jak to wszystko po prostu poszło do góry, jak to wystrzeliło. Ja wiem, że na pewno są kanały, które w pierwszy rok to w ogóle wbiły 100 tysięcy subów, co nie? A 10 to już powinienem mieć dawno. Ale szczerze to mam to wszystko gdzieś, bo to jest mój kanał, a nie czyjś. I ja jestem zadowolony z tego, co mam. Ja nie mówię oczywiście, to nie jest jakieś zakłamanie. Gdybym miał 100 tysięcy subskrypcji, no to jasne, żebym się cieszył bardziej niż jak teraz mam 6, co nie? To jest logiczne. Chodzi mi po prostu o to, że trzeba być wdzięcznym za to, co się ma, bo ta wdzięczność pozwoliła mi przetrwać do tego momentu, przetrwać do momentu, w którym mam kilka tysięcy subów, a przeszliśmy z momentu, kiedy miałem kilkadziesiąt albo kilkaset, no to jest przeskok niesamowity i bez takiej małej wdzięczności, o której wspominałem też w odcinku na podsumowanie 2023, jeżeli ktoś oglądał ten odcinek i porówna go z tym, to pewnie się powtarzam, ale mam to gdzieś. No bez takiego właśnie poczucia, że kurde, jak fajnie, tyle osób mnie ogląda. Obecnie to ogląda mnie więcej osób niż żyje na niejednym osiedlu, co jest dla mnie no, trochę kuriozalne. Ogląda mnie więcej osób niż mieszka w dużej ilości wsi w Polsce. Ogląda mnie więcej osób niż co? Nie wiem, próbuję coś wymyślić, ale już chyba mi się pomysły kończą. Tak samo jak kończy mi się powoli kajmak, muszę coś jeszcze powiedzieć, tak żebyście zobaczyli efekt końcowy tego kajmaku. No i już widzę, że dałem za mało na tę pierwszą warstwę, że ta pierwsza warstwa to będzie taka biedna, ale damy radę. W sensie, może jakoś to potem naprawię. A jak nie, to i tak się zje, przecież to nie jest... Nie idzie na wesele, tak? Zaraz to zobaczycie. Ja wiem, że nie macie kąta kamery, ale nie martwcie się, wszystko będzie cacy. W każdym razie, teraz chciałbym wam po prostu bardzo serdecznie podziękować. Wam wszystkim, wszystkim widzom, którzy Którzy się starali, którzy wierzyli, którzy nie opuścili tego kanału, bo dużo osób opuściło ten kanał, jestem tego świadomy, że gdyby nikt nigdy mnie nie odsubskrybował, to miałbym na pewno kilkaset więcej subów, ale dobrze, jakby pozwólmy tym ludziom odejść. Jakby, oczywiście, że mogą odejść, przecież to nie więzienie. Aha! I zdałem sobie z czegoś sprawę, bo ja, to jest już ostatni wafel, patrzcie, bo to jest ostatni wafel, co nie? A ja jestem troszeczkę nierozgarnięty, bo ja myślałem, że jeszcze będę mógł nałożyć kajmak, trochę mi go zostało, a już nie mam warstwy. Jakoś nie przyszło mi do głowy, że wiecie, że kajmak jest między waflami, a nie... Rozumiecie, co zrobiłem, ale nieważne. Wygląda to z boku trochę jak PS5, ale bardziej chodzi mi o to, że no to książka, no dla mnie to jest książka, patrzcie jak ładnie. Może jeszcze to objedziemy z boku tym kajmakiem. Wiem, że to nie jest śliczne, okej, wiem, że ktoś napisze, że mam dwie lewe ręce, ale robię to dla was, tak? Trzeba docenić gest, a nie to, co się dostaje, wiecie o tym? Zostało mi trochę kajmaku, trochę dużo kajmaku. Ja go jeszcze tutaj wykorzystam może jako glazura. Słuchajcie, moi drodzy, to jest dla was. To jest dla was wafel. Za to, że jesteście, za to, że oglądacie. Możecie się cieszyć, bo ci, co nie obejrzeli tego odcinka do końca, to nie dostaną tego wafla teraz. Proszę, możecie go zjeść. Czuję się świetnie. Naprawdę. Jeju, nie pokazałem jeszcze chyba kieliszka z wodą. Musi być kieliszek z wodą. Pamiętajcie o dobrym nawodnieniu. Moi drodzy, to jest kanał Nikodem Podstawski. Jest już rok, odkąd zaczął działać. Znaczy się rok w momencie, w którym to oglądacie, bo ja to nagrywam wcześniej, bo muszę mieć na zaś filmy, wiecie o co chodzi. Ale minął rok. Jest to dla mnie niesamowite. Po prostu, no nie wiem, dziękuję. Po prostu dziękuję, naprawdę. Super uczucie, że mogę tu być, że mogę kręcić filmy, że mogę się rozwijać. Chcę wam dać jak najwięcej z tego kanału. Będą zmiany, będzie naprawdę dużo rzeczy, tylko jestem jeszcze troszeczkę trzymany przez coś, co jest niezależne ode mnie. Więc naprawdę wytrwajcie jeszcze trochę, a obiecuję, że ten kanał będzie o wiele lepszy. Już jest o wiele lepszy. Mam wrażenie, że z każdym dniem ten kanał jest odrobinę lepszy, a na pewno z każdym miesiącem. Dzięki za wszystko. Kocham was. Na razie.